Elo, dziś w filmie pokażę, jak rozciągnąć ściśnięty obraz. A czemu obraz może być ściśnięty? Bo na przykład został nagrany anamorficznym obiektywem, który ma kompresję obrazu, no i potem, żeby miał odpowiednie proporcje, to trzeba go rozszerzyć. A więc jeśli chcecie, żeby cała sekwencja miała dekompresję, to w Sequence wybieramy opcję Sequence Settings i tutaj tą opcję musimy zamienić na H D Anamorphic jeden trzy trzy trzy. I wtedy prawdopodobnie powinno być dobrze. Ale nie oznacza, że jest dobrze, ponieważ obiektyw, w którym jest nagrane to nagranie, ma kompresję obrazu jeden kropka sześć. I tutaj w tych ustawieniach nie ma już takiej dekompresji, więc w tym przypadku zostawiamy to na normalne i musimy po prostu dokonać dekompresji na danym klipie. Znajdujemy taki efekt jak transform, przeciągamy go i tutaj z racji, że jest to kompresja jeden sześć, to musimy wpisać sto sześćdziesiąt. Gdyby była kompresja powiedzmy jeden osiem, to by trzeba wpisać sto osiemdziesiąt i analogicznie każdą wartość. W tym momencie jest już odpowiednia szerokość, ale obraz jest bardzo zbliżony, więc trzeba przejść do góry i go po prostu przeskalować. Jak widzicie, obraz jest bardzo szeroki, dlatego ostatecznie to od Was zależy, jakie chcecie mieć proporcje na nim i jak bardzo chcecie go przybliżyć albo oddalić. Jeśli chcecie ustawić własne wymiary obrazu, no to wystarczy, że po prostu zmienicie to w ustawieniach sekwencji. No i ja tu na przykład zmienię z dwa na dziewięć i tak zdaję sobie sprawę. I na przykład teraz widzicie, że ten obraz się rozszerza właśnie o tą wartość i wynikowo będzie szerszy. Ale jeszcze ostatnia rzecz, mianowicie jak jednak wybierzecie tutaj opcję H D Anamorphic, a wcześniej już użyliście efektu Transform, no to on go nie rozciągnie. I tak samo nie rozciągnie innych nagrań, które nie są po prostu skompresowane. Więc to tyle na dziś i elo.